Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale prywatnel4.pl. Dzisiejszy odcinek poświęcony prawidłowemu ubezpieczeniu się wypadkowemu właśnie w okresie urlopowym. A powiem o prawidłowym zakresie, powiem o cenie, ile kosztują takie polisy ubezpieczeniowe. Ja nazywam się Marcin Dudek, zawodowo zajmuję się zarządzaniem ryzykiem ubezpieczeniowym i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Moi drodzy, 3 miesiące, czyli czerwiec, lipiec, sierpień, kiedy statystycznie dochodzi do największej ilości wypadków. Wypadków oczywiście nie przewidzimy, są one nagłe, różne w zależności czym się w danym momencie zajmujemy, jeździmy, jest większa aktywność, jeździmy na rowerze, na deskorolkach, na hulajnogach, pływamy na różnym sprzęcie wodnym, gdzie dochodzi również do bardzo dużej ilości urazów. Ja Wam dzisiaj również pokażę na zakończenie tego nagrania, jak można być biernym uczestnikiem zabawy, skoku do wody z żaglówki, no i doznać po prostu urazu, nawet i poważnego, a nie uczestniczyć w tej zabawie, więc takie rzeczy też się oczywiście zdarzają. Ja za chwilę przełączę się na ekran komputera, pokażę Wam, przypomnę właśnie, jakie są te ubezpieczenia, jakie są te zakresy, na co zwrócić uwagę, jaka jest cena za te ubezpieczenia. I moi drodzy, chcę, abyście przeanalizowali przed Waszym wyjazdem, albo czym szybciej, tym lepiej tak naprawdę, Wasze ubezpieczenie indywidualne, grupowe, czy faktycznie ma odpowiednie zakresy i ma wysokie sumy ubezpieczenia. Moi drodzy, po zdarzeniu ubezpieczeniowym będzie już za późno. Tego nie ubezpieczycie się wstecznie. Będzie za późno. Te osoby, które uległy wypadkowi, poważniejszemu wypadkowi, wiedzą, że mamy w głowie, pod warunkiem, że nie stracimy przytomności oczywiście, że w głowie wirują nam różne myśli w trakcie po wypadku, natomiast 3 kwestie najważniejsze to jak poważny jest ten uraz, na ile ten uraz wyeliminuje mnie z życia zawodowego i czy ja mam odpowiednią polisę, odpowiednie zakresy i sumy ubezpieczenia. To są 3 najważniejsze rzeczy, o których myślimy po zdarzeniu właśnie takim ubezpieczeniowym, wypadkowym. Ja Wam dzisiaj to pokażę, w jaki sposób najlepiej się ubezpieczyć, jak dobierać te zakresy i zobaczycie, że ceny są moim zdaniem akceptowalne, to znaczy one nie są wygórowane pod warunkiem, że jest to wszystko poukładane i dobrze zrobione. Ja, moi drodzy, przełączam się w tym momencie, przechodzę na ekran komputera, pokażę Wam te dwa ubezpieczenia i na koniec właśnie krótkie nagranie z tego zdarzenia wypadkowego.
Tak, już jestem. Moi drodzy, pierwsze, najważniejsze ubezpieczenie dla osób prowadzących działalność. Pamiętajcie, że takie ubezpieczenie jest. To ubezpieczenie jest na rynku polskim już ponad 10 lat. Jest to ubezpieczenie od utraty dochodu, tak zwane prywatne L4. Gwarantuję Wam wypłatę świadczenia miesięcznego w przypadku, kiedy jesteście niezdolni do pracy. Ale przypominam, niezdolność nie oznacza, że musicie przebywać na zwolnieniu lekarskim, ZLA czy też potocznie zwanym L4. Nie ma takiego obowiązku. Towarzystwo wypłaca świadczenie na podstawie dokumentacji medycznej. Więc to jest podstawa do wypłaty świadczenia. Najbardziej wybieraną sumą świadczenia miesięcznego jest 7000 zł. Tutaj jest ta kwota. Moi drodzy, w zależności od naszego przedziału wiekowego widzicie tutaj składkę, przy czym ta składka jest przeliczona w tym największym progu, czyli jeżeli tu jest 185 zł, to ona jest przeliczona przy osobie, która ma właśnie 50 lat, więc jeżeli jesteście młodsi, to ta składka będzie po prostu niższa. Ale tu widzicie taką wartość przybliżoną, jeżeli chodzi o te sumy świadczenia. I w przypadku, kiedy jesteście niezdolni do wykonywania swojej pracy, miesięcznie, tak długo jak jesteście niezdolni, miesięcznie otrzymujecie właśnie tą wybraną sumę świadczenia i tą kwotę dostajecie miesięcznie. Moi drodzy, nawet skręcona kostka stanowi według medycznie około 8 do 10 tygodni niezdolności do pracy. Skręcona kostka. Więc to chcę zwrócić uwagę, że to nie są tylko takie poważne urazy, które całkowicie nas eliminują z pracy zawodowej, typu no, trafiamy do szpitala, jesteśmy w tym szpitalu 2, 3, 4 miesiące, bądź też jesteśmy połamani i jesteśmy w domu na jakimś wyciągu. Absolutnie nie. To są różne urazy, które nieraz są, powiedzmy, mają łagodniejsze skutki. Natomiast z punktu widzenia medycznego no powodują, zgodnie z dokumentacją medyczną, powodują, że jesteśmy niezdolni do wykonywania pracy. I w tym momencie możemy, czy otrzymujemy właśnie te świadczenie Świadczenie miesięczne. Także to jest dla osób prowadzących działalność. Moi drodzy, drugie ubezpieczenie to ubezpieczenie również dla osób prowadzących działalność, dla rodzin tych osób oraz pracowników i oczywiście i współmałżonków, bądź też partnerów pracowników. To jest najważniejsze ubezpieczenie, które każdy w Polsce powinien posiadać, dlatego że w tej kwocie, to jest specjalnie przygotowana oferta, którą mamy od ponad półtorej roku, bez żadnych korekt, bez żadnych zmian. W podstawowej wersji kosztuje 90 zł 2 grosze i z takich najważniejszych rzeczy, oprócz zgonów oczywiście, mamy uszczerbek, ale zwracam uwagę, że jest to uszczerbek na zdrowiu, a nie trwały uszczerbek na zdrowiu. W zdecydowanej większości polis ubezpieczeniowych jest zapis o trwałym uszczerbku na zdrowiu, a to jest bardzo, bardzo duża różnica. Tu jest mowa o uszczerbku na zdrowiu. Za 1% uszczerbku 1500 zł, jeżeli chodzi o wypadkowe rzeczy. Macie tutaj poważne, poważne zachorowania, leczenie specjalistyczne, ale dzisiejszy odcinek chcę poświęcić bardziej pod kątem właśnie wypadkowym. Operacje chirurgiczne 5000 zł, świadczenie lekowe, to jest ciekawe, po operacji właśnie chirurgicznej 1000 zł. Pobyt w szpitalu, moi drodzy, od pierwszej wizyty w szpitalu. Wizyta w szpitalu, nawet wychodzicie po diagnostyce, już jest wypłata za jeden dzień pobytu w szpitalu i do tego jest świadczenie lekowe po pobycie w szpitalu, 200 zł wypłacane. Także tu w tym momencie jesteście zabezpieczeni wypadkowo i chcę podkreślić jedną ważną rzecz, że w ramach asystansu medycznego jest 10 tysięcy złotych na każde zdarzenie ubezpieczeniowe i dla każdego członka rodziny. Czyli ten asystans rodzinny nie jest tylko dla osoby ubezpieczonej, tylko dla współmałżonka, partnera i obejmuje wszystkie dzieci. A w ramach tego asystansu z najważniejszych rzeczy to macie nielimitowane wizyty do lekarzy w następstwie nieszczęśliwego wypadku, nielimitowane, pokrywane w 100%. Macie rehabilitację w stanach wypadkowych i chorobowych właśnie dla ubezpieczonego i wszystkich członków rodziny i macie również wizyty do wszystkich specjalizacji medycznych dla ubezpieczonego i wszystkich członków rodziny pokrywane w 100%.
Więc naprawdę w ramach 90 zł wystarczy jeden, dwa razy skorzystać z wizyty lekarskiej, nawet w ciągu roku i tak naprawdę w większości przypadków ta polisa ubezpieczeniowa po prostu się zwraca. Ja w jednym z nagrań, i to możecie przeglądnąć właśnie na YouTubie i zachęcam do tego, żeby zasubskrybować kanał, będziecie dostawać zawsze najważniejsze informacje. Ja, moi drodzy, w jednym z nagrań mówię właśnie o tej polisie, kiedy od października 2023 roku do teraz świadczeń, które na rodzinę otrzymaliśmy, była w kwocie 25 tysięcy złotych, a nasza składka rodzinna za tą polisę wynosi 14 tysięcy niespełna. A świadczeń w ramach tej polisy dostaliśmy w kwocie już 25 tysięcy złotych. Akurat tak się wydarzyło, mieliśmy kumulację różnych zdarzeń, właśnie też wypadkowych, więc wiem, jak to jest ważne dla Was, żeby być dobrze zabezpieczonym i była też zabezpieczona przy okazji cała rodzina. Moi drodzy, to jest ten pakiet podstawowy, równy dla wszystkich i pokażę Wam dwa dodatkowe pakiety, które są najważniejsze, ale nie są obowiązkowe, ale polecam to wszystkim. E-przychodnia za 7 zł. Moi drodzy, 7 zł macie nielimitowany dostęp do 19 lekarzy specjalistów. To jest 7 zł. Jeżeli wchodzimy już na e-przychodnię i chcielibyśmy się połączyć z lekarzem specjalistą, to moi drodzy, lekarz specjalista to jest jedno połączenie, to jest 100 zł. Żeby wziąć na przykład skierowanie na rehabilitację, to jest 100 zł, jedno połączenie, a lekarz internista, taki pierwszego kontaktu, to jest 80 zł. My mamy nielimitowane za 7 zł. Przy czym e-przychodnia, w związku z tym, że te recepty skierowania wystawiane są na numer PESEL, one są tylko i wyłącznie dla ubezpieczonego. Tu już nie, to nie jest dla członków rodziny, to jest tylko dla ubezpieczonego. 7 zł i korzystamy z 19 lekarzy specjalistów, e-recepty, e-skierowania, zwolnienia lekarskie. To wszystko jest w ramach tej kwoty. I drugi pakiet, tak jak powiedziałem, nie jest on obowiązkowy, ale no nie wyobrażam sobie, żeby w tej kwocie, tu zaznaczyłem, <laughs> podkreśliłem 30 zł, nie wybrać tego. Dlaczego? Dlatego, że za 30 zł zwiększają Wam się uszczerbki o 1500 zł, czyli łącznie mamy 3000 zł za 1% uszczerbku, moi drodzy. 3000. A polisa wyjdzie Was 127 zł z asystansem rodzinnym. Więc naprawdę no, takiej polisy w takim zakresie, w takich sumach ubezpieczenia na rynku polskim nie znajdziecie. Chcę przypomnieć, że ta polisa to Ta wartość, ta składka miesięczna to jest 20% ceny indywidualnej polisy. 20% ceny, także nie zastanawiajcie się, naprawdę. Ja z tej polisy rodzinnej, już ja to nazywam jako polisa rodzinna, korzystam od 2000, w tej formie, od 2022 roku, od października. Więc trochę zdarzeń już mieliśmy, trochę doświadczenia mamy z tą polisą, wszystko działa, wypłaty świadczeń są bardzo, bardzo szybko, pełna obsługa, pełna diagnostyka, także nic, tylko po prostu zabezpieczać się tą polisą. Dodatkowo jeszcze, moi drodzy, macie zwiększony pobyt w szpitalu w następstwie nieszczęśliwego wypadku. Pobyt w szpitalu w wyniku wypadku komunikacyjnego również jest zwiększony i są operacje chirurgiczne jeszcze zwiększone o 5000 zł. Już tutaj nie wspomnę, to sobie doczytacie, tomograf, rezonans, ultrasonografia, to wszystko macie w ramach tych 30 zł, więc dla mnie taki pakiet to jest 127 zł. Jest pełne ubezpieczenie z naciskiem na zakres właśnie wypadkowy. Więc, moi drodzy, to wszystko, jeżeli chodzi o przypomnienie tego ubezpieczenia, w jaki sposób się właśnie zabezpieczyć, szczególnie w tym momencie, teraz w tym okresie właśnie urlopowym. I pokażę Wam na sam koniec nagranie. Nagranie, kiedy osoba nagrywająca ulega zdarzeniu ubezpieczeniowemu. Już Wam to odtwarzam, proszę bardzo. Jest to Chorwacja, żaglówka, skok do wody. Bardzo popularne na Chorwacji. Teoretycznie bardzo bezpieczne. Proszę bardzo. Moi drodzy, zdarzenia cały czas będą, były i będą różne, nawet jeżeli tak tutaj w tym przypadku ktoś jest biernym uczestnikiem tej zabawy. Na sam koniec powiem Wam tylko, że nikomu nic się na szczęście nie stało, ale o wypadek nie jest naprawdę trudno. Można się ześlizgnąć, można doznać urazu barku, kręgów szyjnych, innych miejsc, można złamać rękę, nogę. No, tych wypadków jest bardzo dużo, więc zabezpieczajcie się. Jeżeli macie pytania, dzwońcie, piszcie, zasubskrybujcie proszę kanał. Tylko najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o ubezpieczenia życiowe. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.